Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witamy wszystkich zgromadzonych na kolejnej, już ósmej edycji Nocnego Listowania, wydarzeniu, na którym każda obecność ma ogromne znaczenie.
Ja nazywam się Julia Wilkosz, studiuję na Politechnice Wrocławskiej i aktywnie działam w samorządzie studenckim.
A ja mam na imię Julianna Kaszewska i przyszłam tutaj z Akademickiego Radia Luz.
Chcemy serdecznie podziękować za przybycie Jego Magnificencji rektorowi Politechniki Wrocławskiej, profesorowi Arkadiuszowi Wójsowi,
Prorektorce do spraw rozwoju i integracji wspólnoty profesor Karolinie Jaklewicz,
prorektorowi do spraw studenckich, doktorowi inżynierowi Piotrowi Górskiemu,
profesor Katarzynie Jach, pełnomocniczce rektora do spraw dostępności. W naszym gronie już znajdują się doktor Jacek Osowski, sekretarz Rady do Spraw Szkolnictwa Wyższego i Nauki w Urzędzie Miejskim,
Katarzyna Domagała, pełnomocniczka dziekana Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Wrocławskiego do spraw równego traktowania i przeciwdziałania dyskryminacji,
Patrycja Krzemieniec, dyrektorka Centrum Wsparcia i Dostępności z Uniwersytetu Przyrodniczego,
Renata Krzyżyńska, prodziekan Szkoły Doktorskiej,
Jerzy Borowiec, były pełnomocnik rektora do spraw osób z niepełnosprawnościami
Andrzej Mańkowski, zastępca dyrektora do spraw osób z niepełnosprawnością i świadczeń z M O P S Wrocław.
oraz Małgorzata Szumiejko, kierownik działu organizacji studiów z Akademii Sztuk Pięknych.
Dziękujemy za przybycie zarówno naszym znamienitym gościom, jak i Wam, drodzy uczestnicy. Już po raz ósmy Nocne Listowanie gromadzi nas, abyśmy wspólnie pisali odręczne listy z prośbą o dofinansowanie sty- funduszu stypendialnego dla osób z niepełnosprawnościami, które studiują na Politechnice Wrocławskiej.
Piszą tutaj studenci, doktoranci, pracownicy administracji, profesorowie, mieszkańcy Wrocławia i przyjaciele naszej uczelni. Bardzo dziękujemy za wasze zaangażowanie i życzliwość, które dają nadzieję na dalsze prężne działanie tej szlachetnej inicjatywy.
Po raz kolejny nasze spotkanie jest częścią obchodów Wrocławskiego Dnia Życzliwości, który w tym roku przypada dokładnie na najbliższy czwartek. Choć na co dzień na pewno jesteście życzliwi, teraz mamy wyjątkową okazję, by okazać tę życzliwość jeszcze bardziej i zachęcać innych do dzielenia się tym dobrem.
Teraz w celu przywitania uczestników zapraszamy na scenę jego magnificencję, rektora Politechniki Wrocławskiej, profesora Arkadiusza Wójsa. Brawa!
Jest pióro? Cześć, dzień dobry. Bardzo jestem wzruszony, że znowu mogę z wami pisać. Bardzo się cieszę, że jesteście. Widzę, część osób rozpoznaję z poprzednich lat, kiedy też byłem tutaj i widzę też osoby, których nie rozpoznaję, więc pewnie chociaż niektórzy są nowi.
To jest wzruszająca bardzo taka strona Politechniki, czy twarz Politechniki, dlatego że my w zasadzie to mamy przygotowywać ludzi do sukcesu. Znaczy takie jest, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, taka jest taka odsłona, taka, taka część Politechniki, że wiele osób, które do nas przychodzi, oczekują tego, że tu osiągną, nauczą się, jakby zdobędą pewne podstawy, żeby potem osiągnąć w życiu sukces. No i zawsze jak tak jest, że ludzie, którzy mają dobre bardzo stopnie, albo mieli do tej pory dobre wyniki, albo są przyzwyczajeni do rywalizacji, albo liczą na to, że będą, nie wiem, lepsi od innych w jakimś sensie, że coś tam osiągną, stworzą, zbudują, no żeby też jakby nie zatracili się w takim tylko dbaniu o swój własny rozwój i ewentualnie rywalizacji z innymi osobami podobnie silnymi jak oni. I tak się nie dzieje na Politechnice. Tak się nie dzieje ani w naszym liceum, gdzie przychodzą no, same najzdolniejsze dzieciaki, czy sami najzdolniejsi kandydaci, jest bardzo trudno się dostać, jak i na naszych studiach, zwłaszcza na niektórych kierunkach też jest bardzo trudno dostać. Po wielu naszych kierunkach ludzie zwykle zostają jakimiś szefami, zwykle czymś kierują, a, a nawet nie, nie tyle, że na to liczą, że to jest jakieś wielkie halo, tylko po prostu jak ktoś zostaje inżynierem, magistrem, czy, czy niektórzy potem jeszcze doktorem, no to zwykle ich miejsce potem w firmach jest gdzieś, gdzie mają wpływ realny na innych ludzi. No i faktycznie na szczęście z tego, co wiem, obserwuję wokół siebie też na co dzień, to nie jest tak, że to oznacza, że jesteśmy jakimś, jakimś wyścig szczurów tu się tylko odbywa i tylko właśnie takie egoistyczne podejście i myślenie o własnej karierze. I to pewnie najładniej widać w tej akcji dzisiejszej, że nasi pracownicy, nasi studenci, czy ludzie, którzy się jakoś kojarzą z Politechniką i tu przychodzą, może dlatego, że kiedyś byli z nami, albo że się zaprzyjaźnili, chociaż nie byli naszymi studentami, no to życzliwie patrzą dookoła siebie i widzą, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, wsparcia, a nie tylko właśnie troszczą się o siebie, czy o takich swoich naprawdę najbliższych, typu swoja własna rodzina, czy osoby, z którymi są jakby związani tak, no, nie przez to, że się rozglądają, tylko na przykład przez to, że mieszkają razem w domu. Więc jeszcze raz dzięki wam za to, że jesteście. To jest piękna jakby strona Politechniki i zawsze jestem tu bardzo wzruszony, więc dzisiaj też. Witam wszystkich.
Kolejnym prelegentem będzie profesor Katarzyna Jach, pełnomocniczka rektora do spraw dostępności.
Dzień dobry Państwu. Ja ze wstydem przyznaję, że nie słyszałam wszystkich przemówień poprzednich, więc mogę się powtórzyć. Witam bardzo, bardzo Państwa serdecznie na tej chyba najcieplejszej akcji, jaką mamy na naszej uczelni, która łączy wszystkich, bo mamy tutaj Pieski, dzieci, studentów, studentki, pracowników, pracowniczki, liderów dostępności, naszych gości z miasta, gości z innych uczelni, których bardzo jest mi też miło powitać. I wszyscy jesteśmy po to, żeby zrobić coś fajnego, coś dobrego, coś życzliwego z okazji Dnia Życzliwości dla innych ludzi. Życzę nam wszystkim, żeby ta energia, którą tutaj widzę, czuję na tej sali, niosła się także w tych listach, żeby potem nasi potencjalni darczyńcy stawali się naszymi rzeczywistymi darczyńcami. A przy okazji chciałam także powiedzieć Państwu, że nie jesteśmy sami z tą akcją. Po raz pierwszy w historii tej akcji ona została rozszerzona na inne uczelnie naszego Aliansu Strategicznego. W tym tygodniu listy z nami pisze Uniwersytet w Darmstadt, Uniwersytet w Grazu, Politechnika w Turynie oraz Uniwersytet w Lizbonie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie tych uczelni unite'owych więcej z nami. No i jeszcze ostatnie, ale nie najmniej ważne, chciałam pięknie podziękować zespołowi, zespołowi wolontariuszy i wolontariuszek, który w tym roku pięknie przygotował tę akcję. Ja muszę powiedzieć, że mój wkład w tym roku jest naprawdę mizerny. Bardzo, bardzo doceniam, że nie musiałam e, tak mocno się angażować w tę akcję i że wychodzi pięknie. Bardzo dziękuję za wszystkie te rzeczy, które Państwo widzą, ale przede wszystkim za te, które są niewidoczne, bo za tą akcją kryją się miesiące ciężkiej pracy dużego zespołu ludzi. Bardzo dziękuję.
Następną osobą, która zabierze głos, jest doktor Jacek Osowski, który przemówi w imieniu własnym. Brawo.
Szanowni Państwo, dobry wieczór. W imieniu własnym dlatego, że każda wizyta na Politechnice jest dla mnie chwilą wzruszającą. Ja w tej uczelni męczyłem studentów, zaliczałem, nie zaliczałem egzaminy, kolokwia i tak dalej przez blisko pięćdziesiąt lat, czterdzieści siedem lat. Od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do roku dwa tysiące siedemnastego. Proszę Państwa, i to był czas, w którym sprawy związane z tym tematem, którym dzisiaj się bardzo szlachetnie zajmujemy, rozwijały się bardzo powoli. Muszę powiedzieć, że pracowałem w budynku D dwa i gdzieś pod koniec lat siedemdziesiątych czy na początku lat osiemdziesiątych spotkałem młodego człowieka, który miał kłopoty ze wzrokiem, w związku z tym miał wspaniałego psa przewodnika. On przechodził obok mojego pokoju i wreszcie ja uznałem, że no, tyle razy się spotykamy, on mnie wprawdzie nie widzi, ale go zaczepię. I zaczęliśmy rozmawiać właśnie na temat jego niepełnosprawności i na temat, a on natychmiast przeszedł na psa, ponieważ mówi, że najbardziej, najtrudniej mu z tym, że ten pies jest nieprawdopodobnie rozpuszczany przez jego kolegów, a w szczególności koleżanki.
Na zajęcia, które przychodził, pies dostawał różne słodycze, dostawał dobre rzeczy, dostawał wspaniałości i mówi, i ja się boję, że ten pies mnie w końcu zrzuci ze schodów, bo on jest tak rozkojarzony, bo w D dwa trzeba zejść dwa piętra w dół. Tam było jedno z pierwszych takich laboratoriów właśnie związanych z informatyką. Proszę Państwa, to jest akcja niezwykle szlachetna. To jest dla mnie wielka radość być zaproszonym tutaj i widzieć, że w tej sali komplet ludzi angażuje się w sprawy, które są warte tego, bo wśród ludzi z niepełnosprawnościami są wspaniali ludzie. Jest bardzo wielu ludzi bardzo uzdolnionych i to trzeba docenić, bo najważniejsza w człowieku, na co dowodem jest Politechnika, jest inteligencja, jest chęć uczenia się, chęć zapamiętywania, chęć służenia innym. Życzę Państwu powodzenia. We wszystkich akcjach do tej pory uczestniczyłem i póki sił starcza, uczestniczył będę. Wszystkiego najlepszego, samych sukcesów.
No a teraz nadszedł już czas, aby usłyszeć kilka słów od osób, które od czerwca podwinęły rękawy i zajęły się przygotowaniem całego wydarzenia. Zapraszamy na scenę opiekuna Nocnego Listowania Kamila Nawirskiego, przewodniczącego Stowarzyszenia Absolwentów Politechniki Wrocławskiej. Myślę, że to jest miejsce na wielkie brawa. Oraz koordynatorkę wydarzenia Marcelinę Ciesielską z Samorządu Studenckiego Politechniki Wrocławskiej.
Te, teraz brawa.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja chciałabym tylko w nawiązaniu do tego, co pani profesor powiedziała, wydarzenie się szerzy i wydarzenie szerzy się w takiej skali, że piszemy listy w Szczecinie dzisiaj, piszemy listy na Politechnice Poznańskiej, piszemy listy, napisaliśmy już listy tak właściwie w filii w Jeleniej Górze, a także piszemy listy w Hiszpanii, co wydaje mi się, że pokazuje skalę tego, jak dużo osób chce szerzyć to dobro.
Tak, ósma edycja, faktycznie od czerwca, od lipca w zasadzie, intensywna praca, blisko czterdziestu osób, jak to dzisiaj próbowaliśmy z Marceliną podsumować, tak mniej więcej, to są dwa zespoły wolontariuszy, sztab i te wszystkie osoby, które nas wspierają z różnych tutaj miejsc, jednostek i aż boję się wymieniać, żeby kogoś nie pominąć, ale jest naprawdę dużo, dużo tutaj osób i, i, i organizacji w to za, zaangażowanych. Ósma edycja. Oczywiście piszemy listy w tym celu charytatywnym, natomiast mi osobiście bardzo się podoba to dzisiejsze spotkanie, to, że się spotykamy w bardzo różnorodnym gronie i, i studenci, i profesorowie, i pracownicy, i osoby, i mieszkańcy Wrocławia. Bardzo mnie to cieszy, że mamy taką właśnie ciepłą, miłą, życzliwą okazję do spotkania się w szerszym, w szerszym gronie. No i kończąc oczywiście nie mógłbym nie podziękować Marcelinie, która wzięła na siebie ogromną odpowiedzialność za to wydarzenie i tak jak mówiła profesor Jach przed chwilą, tak samo ja też miałem dużo rzeczy zdjętych w tym roku z siebie, ponieważ Marcelina bardzo mocno się zaangażowała. Wzięła też, wykorzystała zasoby samorządu studenckiego, który się zaangażował, więc tutaj była też taka praca zespołowa po stronie, po stronie Marceliny, więc bardzo Ci dziękuję za te wszystkie przygotowania. Z mojej strony jeszcze chcę podziękować Monice i Monika, zapraszam tutaj na, na scenę i zaraz zobaczycie też sam sztab, czyli ten wierzchołek tej, tego zespołu wolontariuszy, która odpowiadała za przygotowanie bazy. Przygotowanie bazy to jest jedna, jedno z największych wyzwań każdego roku, ponieważ trzeba znaleźć nowe adresy. Tym, których wysłaliśmy list i nie odpisali, no to już nie wysyłamy drugi raz, więc prawie tysiąc, czy równo tysiąc? Ponad tysiąc rekordów nowych, których nie było wcześniej, no plus oczywiście te, ci, którzy wpłacili pieniądze i do nich piszemy z przyjemnością jeszcze raz. I dalej, jakbyś Marcelina powiedziała resztę twojego zespołu.
Tak, ja bym bardzo chciała podziękować również dziewczynom, które zajęły się promocją i rozszerzeniem tego wydarzenia. Malwina, zapraszam tutaj na środek. Jest też Martyna, która przepięknie graficznie oprawiła to wydarzenie, ale niestety jest jeszcze na zajęciach. Chciałabym podziękować Mateuszowi, który zajął się wolontariuszami i zajął się tą ekipą, która dzisiaj pomaga nam na żywo, a także Dimie, który będzie koordynował akcję w czwartek pisania listów na akademikach.
No i jeszcze Basia, ale ma spotkanie.
Jest, jest jeszcze Basia.
Była, przygotowywała i poszła.
Dokładnie.
I to tyle z naszej strony. Dziękujemy, piszcie. Uważajcie na balony i do północy jesteśmy. Kto, kto da radę z nami tutaj, że tak powiem być, to, to serdecznie zapraszamy do pisania jak najdłużej. No i brawa dla zespołu, bez którego to by się wszystko nie mogło odbyć.
Jeszcze raz dziękujemy organizatorom Nocnego Listowania. Warto jeszcze w tym miejscu wspomnieć, że przedsięwzięcie dofinansowano ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.
Dzisiaj zaczynamy pisać listy w murach P W R-u, ale można powiedzieć, że to dopiero półmetek tej akcji. Od jutra każdy może pisać listy w domu, a jednocześnie zespół wolontariuszy wspólnie z działem dostępności zaczyna wysyłkę listów napisanych już dzisiaj. Odpowiedzi od darczyńców będą spływać, mam nadzieję, licznie do marca, a wyniki akcji ogłosimy w kwietniu.
A teraz pora, aby znany i lubiany przez wszystkich już Kamil wytłumaczył dokładnie, jak właściwie te listy pisać.
Tak, jeszcze technicznie kończymy transmisję e, internetową, więc internautom dziękujemy. E, Osoby, które piszą online'owo, dostaną mailowo wszystkie instrukcje, bo tam to się troszkę